Dopiero jak się człowiek przypatrzy przyrodzie <laughs> i temu wszystkiemu, co go otacza, ile jest drzew na ziemi, ile jest kamieni, ile jest kropel wody, to sobie uświadamia, jak to jest niesamowity fart, jak to jest niesamowite szczęście, a może i nawet zbieg okoliczności, że my w ogóle żyjemy. Że albo to jest totalny fuks, albo w tym jest jakiś plan. Więc kiedy przychodzi Jezus i opowiada o świecie, którego nie znamy, a który On zna i w jego domu jest mieszkań wiele, to zupełnie jest czymś zaskakującym, jak bardzo nas to przerasta. Jak bardzo jest dla nas to dziwne i obce. I być może dlatego to wszystko jest tak zagmatwane w sprawach przyjaźni z Jezusem, bo nam się wydaje, że On jest po prostu jakimś bardzo mądrym człowiekiem, który no po prostu ma większą wiedzę niż my. Jakiś taki świętszy, taki lepszy. A Jezus jest Synem Boga. Jezus jest po prostu Synem Bożym, który stał się człowiekiem, żeby z nami rozmawiać, żeby nas kupić, żeby nas wprowadzić w ten lepszy świat.
Mega wysunięty, nie?
I to jest całe to zaskoczenie. I to jest zaproszenie. Jednocześnie pokazuje, że nie chodzi tutaj o jakiś zestaw zasad, które należy wypełnić, bo w tej wielkiej korpo Bożej korporacji trzeba zdobyć jakieś stanowisko i tam awans. Nie, to jest rodzina. To jest rodzina Ojca, Syna i Ducha, który nas zaprasza do tej rodziny. I to jest fenomen. To jest fenomen. Nawiasem mówiąc, Boże miłosierdzie jak ocean. Ha.